Cześć, witajcie, ja jestem Sebon i witam Was na kolejnym grzybobraniu. Mamy dwa dni wolnego, więc z Agnieszką wybraliśmy się w końcu do skarżyska na grzyby. No i sytuacja wygląda w ten sposób, że jest naprawdę multum grzybów. Dopiero co weszliśmy do lasu w zasadzie, a już zobaczcie, ja mam no kilka. Agnieszka ma dwa razy tyle, bo znalazła sobie naprawdę fajne miejsce, gdzie znalazła ponad 20 w jednym miejscu. Ja wziąłem również tutaj wiadereczko, bo niestety tylko wiaderko miałem. I tu zbieram sobie podgrzybki. Także tu mam prawdziweczki, tu mam podgrzybki. Wzięliśmy sobie właśnie po dwa koszyki, no ja dodatkowo wiaderko, z tego powodu, że wczoraj moja mama z moim bratem byli na grzybach i w przeciągu dwóch godzin udało im się uzbierać po dwa koszyki. Także tych grzybów jest naprawdę masa. No, i tak jak wam mówię, dopiero weszliśmy do lasu, a już mamy naprawdę ich sporo, gdzie przeszliśmy dosłownie, nie wiem, od początku tutaj tej ścieżki, gdzie zawsze wchodzimy do lasu, to przeszliśmy jakieś 200. Nawet 300 metrów, coś takiego, a już tych grzybów jest naprawdę dużo. Ludzi w lesie też jest naprawdę sporo. Pogoda troszeczkę nie dopisuje, bo pada deszcz. Ale, jako że specjalnie przyjechaliśmy na grzybki, to ogarnęliśmy sobie właśnie takie płaszcze przeciwdeszczowe. No i co? Pogoda nam nie straszna, deszcz nam nie straszny. Troszeczkę pewnie zmokniemy, ale dzięki, jakby, ale przy zbieraniu takich grzybków, no to zdecydowanie warto się poświęcić. Także co, lecimy dalej w las, tam gdzie się jest o Agnieszka, i sobie chodzimy tutaj i zbieramy, co tylko jest. Agnieszka znalazła tutaj miejscówę. Piękne. <grytanie> I kolejne. Patrzcie, jaką teraz piłeczkę znalazłem piękną i tutaj mam kolejnego. O, to też będzie piłka. Patrzcie, jakie fajne tutaj rosną w mchu. No piękne. Tak wygląda mały update. Tyle prawdziwków, tyle podgrzybków i patrzcie teraz, co my tutaj mamy. Wow. I tu widzę zagrzebanego jeszcze mniejszego. Super. No ale ten, cudo. No, tak się prezentuje. Jest mega ciężki, grubiutki, no ale chyba będzie trzeba go rozkroić, bo sami widzicie co tu się dzieje. No tak czy siak jest naprawdę przepiękny. Proszę, tyle prawdziweczków mam. Tu podgrzybki, jakieś maślaki i tu mamy kolejnego, takiego pięknego, troszeczkę obgryzionego, ale jest cudny. Patrzcie, jak te muchomory pięknie wyglądają. I oczywiście, jak to zawsze bywa koło muchomorów, rośnie również. Prawdziweczek. No, o, proszę bardzo, taki tutaj. Mamy kolejne dwa piękne prawdziweczki. Tutaj jeden i tutaj drugi, takich dwóch braci. Tu jest tych dwóch braci, tu są moje zbiory. A teraz tu jeszcze dwóch kolejnych wypatrzyłem. Tutaj jeden i tu drugi. Czyli w sumie. Takie czworaczki, można powiedzieć. No, w sumie w niedużej odległości od siebie, bo koło drzewa. Jedni z jednej, drudzy z drugiej. Widzimy sobie teraz, tutaj, w takich mchach. O, tam, gdzie się Sagnieszka, o tam sobie chodzi. A ja teraz mam kolejnego pięknego, prawdziwka. Zobaczcie, jak fajnie się tutaj komponuje w tych zielonych mchach. No, zrobiło się trochę ciemno w lesie, ale to nic, bo mój koszyk oraz wiadereczko się zapełniają. I teraz mam kolejnego. Pięknego prawdziwka, którego muszę Wam nagrać. No bo zobaczcie, jeszcze deszcz rosa z niego kapie. Coś wspaniałego. Dotarłem teraz w miejsce, gdzie co roku zbieram prawdziwki. I tutaj jak widzicie, o tam jest dużo pościnanych już, jakieś ogonki i tak dalej. I oczywiście ja też sobie znalazłem. Tutaj mamy jednego prawdziweczka, a tu mamy drugiego. I oczywiście rozejrzę się tu jeszcze w koło, no bo co roku tutaj prawdziwki występują więc mam nadzieję, że będzie ich tu jeszcze kilka więcej patrzcie to jak to drzewko tutaj fajnie wygląda nie wiem czy to jest wydeptane, czy tu zwierzęta spały czy nie wiem o co chodzi ale jest to mały dąb i rośnie on sobie tak no kurczę, pośród innych drzew ale sami widzicie jak to fajnie wygląda mniejsza z tym, wygląda to fajnie ale wiadomo, mamy też prawdziweczka przy okazji a teraz rodzinka cegla stoporych jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I kolejne piękne dwa prawdziweczki. Zobaczcie. Tutaj jeden. I tutaj drugi. Co prawda, no znowu się rozpadało, ale to nic. Jakby koszyki już prawie zapełnione. Także jest naprawdę fajnie. Agnieszka znalazła tutaj jakiegoś rekordowego ceglaka. No jest olbrzymi. Jest olbrzymi. Oj. To jest moja ręka. Moja dłoń. Ja małej dłoni tak naprawdę no nie mam. On jest o wiele większy. I wydaje mi się, że będzie zdrowy. Dobra, tniemy. Standardowo dopadły nas zmora grzybiarza, czyli mamy już pełne koszyki. Agnieszka też. I teraz patrzcie. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Kurde, nie chcę podeptać, bo jest ich tyle. Pięć. Sześć. Teraz tak. Siedem. 8, 9, 10, 11 tam duży, o tutaj, tutaj, 11, 12, 13, nie, no podeptam. Tu jest, dwa ceglaki jeszcze tu są. O, czekajcie, żeby mnie namierzył na ekranie, tutaj. E, ja obstawiam, że z 20 tu będzie. O, jeszcze tam dalej. Dobra, zbieramy. Tylko nie, nie mamy w co. Pięknie. No Pogoda nie dopisuje, ale grzybobranie pierwsza klasa. Ok. Pozbieraliśmy tutaj z całego tego okręgu. Tam mamy kubkę i tu mamy kubkę już pocięte, więc jest tak. Ja policzę na szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, 11 dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dwadzieścia prawdziwków plus dwa ceglaki, jeżeli się nie pomyliłem przy liczeniu, i tu jest jeszcze druga kubka Agnieszki. Czyli tak, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. No. A ta jest moja kubka jeszcze. E, aha, dobra, Dwa, co? Nie zabierzemy się. Na to, co? <laughs> e, dobra, nie liczę tego. O, jeszcze jeden. Tu będzie z 50, no. z 50 tu będzie. Dobra, liczę. 27, 28, 29, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 4, 3, 5, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4 1, 4, 2, 4, 3, 4, 6, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 50, 51, 52. Dobra, ponad 50. Ponad 50. Grubo ponad 50 z jednego miejsca. No to jest jakby, nie wiem, kwadrat 10 na 10 może 15 na 15 metrów. Coś pięknego. Oj, tylko wiecie co. Co my tu teraz zabierzemy To ja nie mam pojęcia Nie mam pojęcia, naprawdę No cóż, próbujemy Więc tak prezentują się nasze zbiory eee, Trzy koszyki Ten jest dosyć spory Te takiej regularnej powiedzmy wielkości Jedno wiadro I dobrze, że miałem jeszcze reklamówkę w plecaku To w reklamówce przesypaliśmy te podgrzybki Ceglaki i inne Natomiast tu co widzicie To są same prawdziwki no, poza tym wielkim ceglakiem tutaj, ale niesamowite grzybobranie. No, muszę Wam powiedzieć, że jak na dwie osoby, uzbierać tyle w przeciągu, nie wiem, czterech godzin, coś takiego, no to jest naprawdę świetny wynik. Także jaramy się, a teraz musimy jakoś to dotargać do samochodu.